W tej branży poznałam mnóstwo wróżbitów i wróżek, ale nie opowiadałam nigdy o tym, czym zajmuję się zawodowo, a od kilkunastu lat jestem... Kiedy zaczynasz pracę z klientami, każdy klient jest dla Ciebie wyzwaniem. Na tym kanale opowiadałam już Wam o wielu rzeczach, o sporcie, o profilaktyce, o pielęgnacji, ale nie opowiadałam nigdy o tym, czym zajmuję się zawodowo, a od kilkunastu lat jestem trenerką sprzedaży i to jest mój konik, w tym się specjalizuję, dlatego też dzisiaj bym chciała parę słów na ten temat Wam powiedzieć. Jeżeli są tutaj osoby, które zajmują się zawodowo sprzedażą pośrednią, bezpośrednią, to zostawcie suba i komentarz, żebym wiedziała, że jesteście tutaj, bo będą też pojawiać się materiały o tej tematyce, więc chętnie będę dzielić się swoją wiedzą i będę też liczyć na Wasze spostrzeżenia. I przechodzimy do tematu. W tej branży, czyli w branży sprzedażowej, poznałam mnóstwo wróżbitów i wróżek i to nie byle jakich, bo takich, których wróżby sprawdzają się. Jak to jest możliwe? Im ktoś dłużej pracuje w branży sprzedażowej i im więcej ma przeprowadzonych rozmów z klientami, tym łatwiej tej osobie jest wyczuć klienta. Kiedy zaczynasz pracę z klientami, każdy klient jest dla Ciebie wyzwaniem, każdy klient wydaje Ci się być zupełnie inny, mieć zupełnie inne potrzeby, oczekiwania względem i samego produktu, który sprzedajesz, ale też Twojej osoby jako przedstawiciela danej firmy. Z czasem ci klienci zaczynają być do siebie bardzo podobni, zaczynasz ich w pewien sposób kategoryzować, zaczynasz widzieć podobieństwa w podejściu do rozmowy, w podejściu do produktu i pytania, które ci zadają, zaczynają się powtarzać. Jest to o tyle ułatwienie, że jednak później w każdej kolejnej rozmowie Twoja pewność siebie rośnie, jesteś w stanie udzielić szybciej odpowiedzi. Ma też jednak to swoją mroczną stronę, mianowicie rozbudza to w Tobie umiejętność albo właściwie przekonanie co do umiejętności wróżenia i wyczuwania klienta. I po kilku latach pracy w sprzedaży jesteś już pewien, pewna po kilku pierwszych sekundach, czy ten klient od Ciebie kupi najprawdopodobniej, czy nie i jaki przyniesie rezultat ta rozmowa.
Jesteś w stanie to ocenić po tonie głosu, po tym, ile klient zadaje Ci pytań, czy jest na bieżąco w trakcie rozmowy. Jest wiele symptomów, które dają Ci jasny sygnał i pewność co do Twoich przeczuwań. I następnie po kilku minutach rozmowy zazwyczaj Twoje przeczucia, Twoje diagnozy sprawdzają się. Ktoś by powiedział, no to świetnie, 2-3 lata się przemęczę, popoznaję tych klientów, a później wszystko będzie przychodzić mi intuicyjnie i łatwo. Zofia, nie przystawiaj mi kamery. Nic bardziej mylnego, bowiem niestety, ale w trakcie pracy w sprzedaży nie nabywamy zdolności przewidywania przyszłości. Jest to bardzo złudne. Zofia, zabieram wszystko. Moje to jest. To złudzenie jest silnie związane ze zjawiskiem, które nazywa się samospełniająca się przepowiednia. I chcę Wam dzisiaj w trakcie tego filmu pokazać, dlaczego te osoby przewidujące decyzję klienta zazwyczaj przewidują ją trafnie i dlaczego pomimo tego jest to błąd, jeden z największych, jaki popełniają konsultanci, sprzedawcy i dlaczego powinniśmy tego za wszelką cenę unikać. I podam przykład, żebyśmy mogli zobrazować, w jaki sposób działa samospełniająca się przepowiednia. Wyobraźmy sobie, że odbiera od nas klient oschłym słucham, więc od razu pomyśleliśmy, że jest to jeden z tych klientów, którego już dobrze znamy. Klient oschły, klient, który niechętnie angażuje się w rozmowę z nami, więc już dostaliśmy pierwszy sygnał, że najprawdopodobniej to jest właśnie ten typ klienta. Chwilę po przedstawieniu się i po daniu powodu kontaktu klient powiedział, że nie ma czasu teraz na rozmowę, że w ogóle skąd pan ma mój numer. O, więc już dostaliśmy kolejną czerwoną flagę potwierdzającą, że jest to ten klient, który nie dość, że jest niechętny do rozmowy, do kupowania przez telefon, to jeszcze na dodatek jest awanturniczy i już szuka na nas haków. Więc chwilę po tym, jak my wytłumaczyliśmy klientowi, skąd mamy jego numer i że to tak naprawdę on wyraził zgodę na wykorzystywanie jego numeru do kontaktu, to Powiedział, że okej, możemy porozmawiać, ale że mam maksymalnie 5 minut na rozmowę. No i biorąc pod uwagę, że, bo za chwilę wychodzi do pracy, no i biorąc pod uwagę te dwie poprzednie flagi, plus jeszcze to, że dostaliśmy jasno określony czas, to najprawdopodobniej jest to właśnie klient, który po prostu chce nam dać prawo głosu, żeby odbębnić tę rozmowę i żeby móc na koniec powiedzieć nie dziękuję. W związku z tym faktycznie pobieżnie, w skrócie przedstawiliśmy owemu klientowi to, co mamy mu do zaoferowania, o czym chcielibyśmy porozmawiać. Nie wchodziliśmy w szczegóły, podaliśmy suche, suche fakty, nie nawiązaliśmy relacji, nie sprawdziliśmy, czy ten produkt jest dostosowany do jego potrzeb, tylko przedstawiliśmy jeden pierwszy, lepszy wariant naszego rozwiązania. No i zgodnie z naszymi przeczuciami klient na koniec tej rozmowy powiedział, że nie jest zainteresowany. No i w ten sposób rośnie w sprzedawcach, w konsultantach przekonanie, że właśnie klient, który w ten sposób się z nami wita, który ma taki ton głosu, który określa nam w ten sposób czas rozmowy, to jest właśnie ten klient, który zazwyczaj niczego nie kupuje, nie jest zainteresowany rozmową i szuka tylko pretekstu, żeby zakończyć tę rozmowę. I spójrzmy teraz na tę sytuację z perspektywy klienta. Klient odebrał oschle telefon, ponieważ miał ciężki poranek, dużo przeciwności losu i po prostu był lekko zdenerwowany. Zapytał o to, skąd mamy jego numer telefonu, bo też wyrwaliśmy go z jakichś działań, w ramach których się śpieszył, żeby szybko wyjść do pracy i zapomniał, że zostawiał nam kontakt, swój numer telefonu z prośbą o kontakt. A następnie określił, że ma 5 minut na rozmowę, ponieważ faktycznie potrzebuje jak najszybciej wyjść do pracy, ale właśnie nie chciał przekładać kontaktu, tylko chciał usłyszeć, w jakiej sprawie do niego dzwonimy, bo faktycznie zostawił ten kontakt ze względu na to, że wstępnie jest zainteresowany naszym produktem. Ale w związku z tym, że zobaczył, że owy konsultant przedstawił mu ten produkt bardzo pobieżnie, ogólnikowo, nie zapytał go nawet o preferowany wariant, to stwierdził, że nie chce rozmawiać z osobą tak niekompetentną, która nie angażuje się w to, co robi, więc na koniec rozmowy nie zaproponował ponownego terminu kontaktu, żeby porozmawiać już na spokojnie, tylko po prostu powiedział, że nie jest zainteresowany. Najprawdopodobniej ten klient albo skorzysta z owego produktu w innej firmie, albo ponownie złoży prośbę o kontakt na stronie z nadzieją, że zadzwoni do niego inny konsultant.
Tak właśnie przebiega samospełniająca się przepowiednia, dlatego biorąc pod uwagę, że wraz z doświadczeniem sprzedażowym nie nabywamy umiejętności przewidywania przyszłości i że umiejętność w pewnym stopniu kategoryzowania klientów to jest umiejętność, która może nam pomóc w kontaktach z klientami, to ważne jest to, żeby nie przeceniać swoich umiejętności, swoich możliwości w tym zakresie, bo możemy rozróżnić klientów pod kątem ich osobowości, tego w oparciu o jakie informacje będą podejmować decyzje, czy są bardziej emocjonalni, czy racjonalni, czy są to klienci, którzy chcą słuchać o całym procesie, czy chcą usłyszeć o efekcie końcowym korzystania z tego produktu. Pod tym kątem możemy kategoryzować tych klientów i jest to dla nas pomocne narzędzie, jednak nie ma żadnego narzędzia, nie ma żadnych kompetencji sprzedażowych, które są w stanie przewidzieć, zwłaszcza po pierwszych sekundach rozmowy, czy klient skorzysta z naszego produktu, czy nie. Także nie dajcie się zwieść swojej intuicji, bo sprzedażowej, bo może nas wyprowadzić na manowca. Niestety nasze umysły są takie, że lubią działać na skróty, lubią korzystać ze swoich skojarzeń, dotychczasowych spostrzeżeń, żeby tylko wykorzystać jak najmniej energii do pracy. Dlatego nie dajmy się tym leniom, pracujmy z każdym klientem indywidualnie i starajmy się poznać klienta, jego potrzeby, jego interesy i tok myśleniowy, którym będzie szedł, podejmując decyzję o zakupie albo niezakupie naszego produktu. Ja Was pozdrawiam, życzę miłego popołudnia. Jesteśmy w kontakcie.